Cztery punkty. Robert Jucha może pochwalić się zdobyczą pięciopunktową w trzech startach. Mało kto tego się spodziewał, no ale tak to już bywa. Popatrzmy, wyścig dwunasty. Jucha, Karger, Ermolenko i Huszcza. Bardzo dobry start Briana Kargera. Karger, Karger po zewnętrznej Ermolenko, ale objedzie go chyba Andrzej Huszcza, który ściął na mało. Andrzej Huszcza będzie przed samym Ermolenko. Ten jednak kontruje. Ermolenko jest drugi. Teraz pojedzie szeroko przy krawężniku Andrzej Huszcza, ale tam jeszcze próbuje wmieszać się w tą całą walkę Robert Jucha. Tasują się na drugiej pozycji Ermolenko z Andrzejem Huszczą. Teraz Ermolenko jest górą, Huszcza spada na trzecią pozycję. Zbliża się do kapitana zielonogórskiej drużyny Robert Jucha, a na prowadzeniu Brian Karger. Zacięta walka w tym wyścigu. Karger prowadzi, znowu idealnie wyszedł spod taśmy, znowu nienaganna jazda technicznie. Karger pierwszy, za nim sam Ermolenko, trzeci Andrzej Huszcza. Niepotrzebnie nasz zawodnik ogląda się za siebie, a cały czas bardzo, bardzo blisko za Andrzejem Huszczą Robert Jucha, ten nieobliczalny w dzisiejszym spotkaniu. Rozpoczęło się ostatnie okrążenie. No przydałoby się, żeby pan Andrzej obronił tą trzecią pozycję. Wygrałaby drużyna zielonogórska wtedy cztery do dwóch. No i sprawa końcowego rezultatu w tym meczu byłaby jeszcze otwarta. Andrzej Huszcza poradzi sobie z Robertem Juchą, choć ten walczył, walczył do końca. Trzy punkty i zwycięstwo w biegu dwunastym Duńczyk Brian Karger. Start.